Marginalne. A tutaj są pewne stałe, zawsze jest wentylatorek do aktywnego chłodzenia, zawsze jest najmocniejszy dostępny aktualnie procek Qualcomma, tutaj Snapdragon 8 Elite i zawsze kilka cech, na których brak ludzie narzekają w 99% innych telefonów. Czyli to akurat od 2 lat chyba zupełnie płaskie plecki, w których aparaty nie wystają. Red Magic ma niecałe 9 mm grubości i zalali to największym możliwym akumulatorem. Złącze słuchawkowe, no bo jak to tak smartfon gamingowy z lagiem 15 sekund przez Bluetooth i kamerka do selfie bardzo sprawnie ukryta pod ekranem. Ukryta głęboko jest też jakość tych zdjęć, ona jest, nazwijmy to tak dyplomatycznie, niezwykle umowna, ale jeżeli na przykład chodzi o takie prawilne, autentyczne fotki selfie 40-latka, no to tutaj nawet pomaga, w sensie no dodaje takiej prawdziwości, ale oprócz tych stałych są jeszcze zawsze jakieś usprawnienia. Te telefony się nie zmieniają diametralnie, podstawa w postaci takiej bryły bardzo kanciastej jest już od dawien dawna, ale właśnie dlatego zawsze mi się wydaje, że tutaj już nie ma co i gdzie ulepszać, ale też zawsze się okazuje, że jednak jest co i gdzie i że da się.